Czy chrześcijanin może mieć tatuaże? To zależy, czy ładne, czy brzydkie, tak? Ale odpowiadając serio, jedno z kluczowych pytań w tego typu zagadnieniach to jest po co? Tak? Jaki jest cel tego wszystkiego? A więc bądźmy mądrzy w podejmowaniu tego typu decyzji, czy mieć tatuaż, czy nie. Ale co Biblia mówi na ten temat? Czy w ogóle można robić sobie tatuaże? Jest tak, że w Starym Testamencie jest zakaz w jednych tłumaczeniach dziergania, czy też w innym tłumaczeniu robienia tatuaży, czyli dziergania swojego ciała albo robienia tatuaży. I teraz, dlaczego był ten zakaz i co on miał oznaczać? To odnosiło się do kultur ościennych w Izraelu, kultur pogańskich. Właściwie chodziło o nacinanie swojego ciała, ponieważ po śmierci kogoś nacinano swoje ciała, ponieważ w ówczesnych wierzeniach po tym, jak Baal schodził do krainy śmierci, to El, główne bóstwo, też nacinało siebie i jakby upamiętniając to, także w tych rytach żałobnych niektóre osoby nacinały siebie. Co też widzimy chociażby, gdy Eliasz idzie, ma pojedynek z prorokami Baala, gdzie są dwa ołtarze i jest modlitwa o to, żeby który Bóg spuści ogień na ołtarz. I tam też czytamy, że prorocy Baala nacinali siebie, ponieważ gdy nie było deszczu, oznaczało to, że Baal był w krainie umarłych. Stąd też ten zakaz, aby nie upodabniać się do tych pogańskich rytów, do tych rytuałów, aby ich nie wprowadzać w swoje życie. Poza tym Biblia o tatuażach nie mówi, o takich, o których my myślimy. Skąd zatem w ogóle jest takie podejście, że tatuaże są czymś negatywnym? No, w naszym społeczeństwie jeszcze kilkanaście, właściwie kilkadziesiąt lat temu tatuowali się głównie przestępcy, no też marynarze, tak, ale często właśnie tatuaże charakteryzowały osoby, które Miały wyroki w więzieniu. I teraz, skoro tatuaże były powiązane negatywnie z takimi negatywnymi osobami, to wówczas było, czy chrześcijanie powinni upodabniać się do właśnie takich osób, czy chrześcijanie powinni sobą pokazywać, że być może należą do tej grupy osób. No, było wiadomo, że nie. My, jako chrześcijanie, powinniśmy odróżniać się od tego świata. Stąd mówiono, że chrześcijanin nie może mieć tatuaży. Ale teraz nasza kultura jest zupełnie inna i tatuaże nie oznaczają, że ktoś jest kryminalistą, ale mogą pokazywać, że ktoś lubi coś albo kocha swoje dzieci. Biblia pozostawia to mądrości danej osoby, czy chce to zrobić, czy nie. Powinniśmy być mądrzy w tym wszystkim i pamiętać, że taki tatuaż jest czymś raczej na stałe, a samo usunięcie jest i kosztowne, i też bolesne. Dlatego, tak jak we wszystkim, bądźmy mądrzy w tej kwestii.